Bardzo proszę. Co to jest?
B.
Co?
B duże, akapite jaśnie panie.
B? Tu kreska. A gdzie dwa brzuszki?
Jeden w spodzie, drugi w górze.
Co szuciarka? Tak jest. Duże. Czego?
Taką...
B. B duże. A, to pomyśli możesz gadać. Co to jest?
Żyd jaśnie panie, lecz w literę go przerobię.
Jak mi jeszcze kropla skapie, to go trzepnę tak po łapie, że proformę wspomnisz sobie. Czytaj właśnie. No, jak tam było?
Bardzo proszę, mocium panie, mocium panie, me wezwanie. Mocium panie, wziąć sposobie.
Niech cię czarci chwycą z taką pustą mózgą.